Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wiecie co, zaczynam dla Was nagrywać po raz trzeci i mnie cały czas na początku zrywa. Zobaczymy, co to. Bo chyba nie, chyba jest okej. No to witajcie w takim razie. Jestem Magda i to ja tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. To jest nasz czas dla duszy. Witam Was serdecznie 1 czerwca, czyli w Dzień Dziecka. Życzę Wam wszystkim i sobie też cudownego dnia, przepięknego, oby nasze dziecko, które gdzieś tam w środku jest, dzisiaj poszalało. Dzisiaj spełniło swoje marzenie z dzieciństwa, którego nam na przykład rodzice zabraniali, albo ktoś inny, albo nie mogliśmy, a marzyliśmy, żeby coś zrobić, albo nie wiem, żeby tabliczkę czekolady zjeść, albo żeby w kałuży poskakać jak jest, albo iść na super wielkie lody. Zróbcie coś dla siebie, ja też dzisiaj coś zrobię, takiego jak dzieci. Coś, żeby przynieść sobie tą dziecięcą radość, dziecięce szczęście temu naszemu dziecku, które jest tam w środku, w nas wtrzymane. Dzisiaj dajmy radość. Dzisiaj miejmy Dzień Dziecka. Jesteśmy dziećmi. Wszystkiego najlepszego, kochani. Dziękuję Wam za to, że jesteście z całego serca. Dziękuję za każdy komentarz, który zostawicie, ale również dziękuję Wam za każdego maila, którego dostaję. No dobra, to już po podziękowaniach, bo zaraz nie będzie nagrania. Dziękuję Wam, kochani. Naprawdę, z całego serca Wam dziękuję. To jest niesamowite, co się dzieje. Wiecie co, ja jestem normalnym człowiekiem, jak każdy. Pracuję, nie wiem, prowadzę dom, teraz to już w ogóle dwa, więc normalnym, po prostu najnormalniejszym na świecie. I zobaczcie, co się dzieje. Gdzieś coś się we mnie obudziło, odkryło, gdzieś w środku, w moim wewnętrznym dziecku. I się zadziało. Kochani, miało być dzisiaj, czy to dobrze, czy to źle, kto to wie, piękna przypowieść chińska, ale zostawię ją na jutro. Dzisiaj sobie opowiemy o tym dziecku. Widzicie, ja przez ten pęd, który mam ostatnio, nawet nie wiem dokładnie, jak to, który dzień po którym dniu następuje. <laughs> Także, kochani, dzisiaj będzie o tym wewnętrznym dziecku, o tej naszej wewnętrznej radości. Sprawiajmy sobie przyjemności. Sprawiajmy sobie drobne prezenty. To nie muszą być od razu brylanty. To nie muszą. Wystarczy iść i naprawdę mam ochotę coś zjeść. Nie wiem, jakiegoś batonika niezdrowego. A gdzieś nam się przypomina, że mama nam zabraniała. To sobie zróbmy. Czy pamiętacie z dzieciństwa smak chleba z masłem i z cukrem? Kto pamięta?
Jak się krzyczało, to mamę, rzuć mi coś do jedzenia. Jak rzuciła z wysoka, to jeszcze taki placek się zbierało z ziemi, ale oczywiście co? Najsmaczniejsza rzecz na świecie. Tak, kochani, zróbmy coś dla siebie dzisiaj. Coś pięknego. Takiego wesołego, takiego, co nam sprawia radość. Jeżeli ma ochotę ktoś iść poskakać w kałuży, jak znajdzie kałużę, chociaż w Holandii chyba taki dzień szarobury, więc może być o kałuży nie trudno. Ale poskakać w kałuży, nie wiem, usiąść na bujaczkę i pobujać się. Dla mnie, mając synka 7-letniego, to taki, wiecie, taka rzecz normalna. Zresztą myślę, że też by było, bo czasami jak go nie ma, to sobie usiądę i się pobujam też. Ale zróbcie coś dla siebie wesołego, takiego, co rodzice wam zabraniali, a chcieliście to zrobić. Przypomnijcie sobie gdzieś, czy gdzieś w środku was coś jest. Wiecie, ta radość, ta lekkość dziecięca jest tak ważna w naszym życiu, że my sobie nawet sprawy nie zdajemy. Żeby być tym dzieckiem przez chwilę, chociaż przez chwilę dnia wystarczy po 10-15 minut poczuć tą szczerą, prawdziwą radość. Kojarzycie, jak dzieci się śmieją, a w szczególności te maluchy, one przecież aż zanoszą się od śmiechu. Dlaczego? Dlatego, że one nie kontrolują tego. A my? Jak często się śmiałeś? W taki sposób jak dziecko. Jak często? Kiedy ostatni raz? Pomyśl, kiedy ostatni raz tak się śmiałeś? Ja akurat śmieję się bardzo często. Uwielbiam kabarety, uwielbiam stand-upy. Śmieję się. Chociaż z moim Jaśkiem czasami, z moim Pawłem, to co wyprawiamy, to też jest śmiesznie. Ale kiedy tobie się to udało? Tak naprawdę, tak, żeby się aż zanosić ze śmiechu. Poczytaj kawały, przecież one rozbawiają. Popatrz sobie na kabarety. Przy nich też można się uśmiać. Nie wszystkie są dziwne. Obejrzyj sobie dobrą komedię. Wiecie co, jest fajna komedia, na której też się można pośmiać. Nie wiem, czy oglądaliście Za jakie grzechy dobry Boże, żeby tu nie była reklama, nie? Za jakie grzechy dobry Boże. Przy tym można się pośmiać. Jest to francuska komedia.
Poszukajcie gdzieś i śmiejcie się. Dzisiaj się śmiejmy. Dzisiaj robimy rzeczy. Jak sobie ktoś przypomni, co mu mama zabraniała albo tata, no to trzeba tą rzecz dzisiaj zrobić. Koniecznie. No jak się nie da, to sobie usiądźcie. To sobie usiądźcie i wyobrażajcie, jak jesteście już teraz tacy duzi, jesteście tacy starzy, jak jesteście i właśnie robicie to, co wam mama zabraniała. Tak sobie dzisiaj porobimy. Ja też sobie dzisiaj coś fajnego zrobię, na pewno. Pewnie coś pomaluję. No i mówię wam, kochani, tak to wesoło jest. No to co? Karty już mam. Która z kart do nas dzisiaj coś powie? Bądźmy dla siebie dzisiaj dobrzy. Bądźmy dzieckiem. Nie macie ochoty sprzątnąć, to nie sprzątajcie. Niech sobie jest dzisiaj bałagan w kuchni. Przecież nic się nie stanie. Bałagan nie pójdzie. To wam mogę zagwarantować. A wy sobie usiądziecie i nogi na fotel położycie. Ten bałagan z kuchni dziś nie wyjdzie. Co karty chcą nam powiedzieć? Nie przestawaj. Nie przestawaj, nie przestawaj. Tam, gdzie dążysz, tam, gdzie idziesz, nie przestawaj. Dzisiaj na moim kochanie, wczoraj nagrałam medytację na moim kanale. <laughs> Zobaczcie, coś się zadzieje, widzicie? W niedalekiej przyszłości. Coś się zadzieje. Naprawdę coś idzie i to idzie coś potężnego, wiecie? Jakaś potężna energia. Jakaś potężna energia idzie. Ops, a to co? Polepszenie. Zobaczcie, 3 dni z rzędu, a idzie pełnia księżyca i to taka pełnia naprawdę bardzo silna, silna idzie. Ta pełnia będzie nam dodawać mocy, ta pełnia będzie dawać nam siły, wiary w siebie, dużo energii nam da. Na moim kanale dzisiaj pokaże się medytacja w granicach godziny 17. Pokaże się medytacja właśnie na tą pełnię księżyca. Więc polecam, zróbcie ją sobie. Zobaczcie, co tam wyjdzie w tej medytacji pięknego. <clears throat> One nie są moje medytacje długie, bo ja też nie mam czasu na godzinne medytowania. A szkoda, czasami tak sobie myślę. Ale co to nasze dziecko? Widzicie? To dla naszych dzieci. Nie przestawaj. Nie przestawaj. No to sobie przeczytamy teraz znaczenie karty. Nie przestawaj. Pamiętajcie, dzisiaj jak dziecko. Wariujemy, szalejemy. Wiem, wiecie, co dzieci lubią. Dzieci wieczorami lubią położyć się brudne spać. Jak już są takie zmęczone, możemy to sobie zrobić. O właśnie, to się nazywa Dzień Dziecka. Tak, z moim Jaśkiem nieraz tak jest. Jak on już nie ma siły, to ja się położę, a ty mi nogi chusteczką umyj.
Tak. Także zróbmy sobie Dzień Dziecka. Nie przestawaj. Nie przestawaj. Nie przestawaj. Nie jest to pora do poddawania się. Kontynuuj podążanie w kierunku swoich nadziei, snów bądź planów. Jesteś na właściwej ścieżce i jeśli pozostaniesz na tym kursie, wkrótce powinieneś zacząć dostrzegać postęp. Bardzo ważne jest, żebyś twardo stał na ziemi i wierzył w siebie. Nie pozwól, by ktokolwiek cię onieśmielił i skłonił do rezygnacji. Tylko dlatego, że inni nie podzielają twojej wizji, ty nie musisz zaprzestawać podążania za własnym sercem. Dokładnie, kochani, tylko jeżeli mamy ochotę coś zrobić, to róbmy to. Jeżeli to się komuś nie podoba, to jest jego problem, nie twój. Niech to się jemu nie podoba. Zobaczcie, jeżeli się tobie nie podoba, że ktoś coś robi, to się po prostu odwróć i idź. Nie patrz na to. Niech on sobie to robi. To nie twój świat. To nie twoja bajka. A tak a propos Dnia Dziecka, a może jakąś piękną bajkę sobie obejrzymy? Kung Fu Panda. Przepiękna, przepiękna bajka, przemądra, przecudowna. Uwielbiam ją. Właśnie, my dzisiaj obejrzymy Kung Fu Panda. Przeszłość to historia, jutro to tajemnica, a dzisiaj jest darem. Tak, to są słowa żółwia. Uwielbiam to. Także dzisiaj bajkę dobrą obejrzeć, proszę. I jutro napisać, albo w komentarzu napiszcie. O właśnie, jaka bajka? Jaka bajka będzie obejrzana, albo jest obejrznięta. <laughs> Kochani, także nie przestawajcie. Jeżeli komuś się coś nie podoba, co ty robisz, to niech ten ktoś się odwróci, ale ty nie przestawaj, ty nie rezygnuj. Wiecie, nawet jak to są wasi najbliżsi z otoczenia, bo często jest tak, że ci nasi najbliżsi z naszego otoczenia są naszymi najpoważniejszymi nauczycielami, są najlepszymi nauczycielami. Oni nas uczą miłości bezwarunkowej, oni nas uczą tolerancji. Oni nas uczą. To co, łyk kawki? Oni nas uczą tego. Ale jeżeli ktoś, mamy pragnienie duszy, mamy marzenie, mamy jakiś cel i chcemy go osiągnąć, o tym jest dzisiaj medytacja. No zobaczcie, jak te karty. No to jest niesamowite, jak to wszystko tutaj działa. Dziękuję Ci, Wszechświecie, dziękuję Ci, Panie Boże. Jak chcemy osiągnąć cel, no to dawaj, to po prostu osiągaj ten cel. Nie patrz, czy to się komuś podoba, czy się nie podoba. To jest Twój cel, a nie niczyj inny. To jest Twoje marzenie, a nie kogoś marzenie.
Zostawiam Was tak dzisiaj. Bajkę. Koniecznie. Dobrą bajkę obejrzeć. Jak chcecie, to nawet sobie możecie tam jakiś Cartoon Children włączyć, coś dla dzieci. Nie wiem, co tam jest. My akurat praktycznie wcale nie korzystamy z telewizji, tylko mamy telewizję z filmami. Jest bardzo dużo dobrych filmów, nie trzeba filmów niedobrych oglądać. Ale czy to dobrze, czy to źle, kto to wie. Kochani, zapraszam na jutro. Zapraszam jeszcze dzisiaj na medytację, na pełnię księżyca i przytulam Was z całego serca. Magda.